Cześć, witajcie, z tej strony Expert i zapraszam Was na kolejny odcinek Expert Game Broadcast, w którym zostanie zrelacjonowany sześćset czterdziesty czwarty odcinek dwudziestego trzeciego sezonu teleturnieju Milionerzy, którego emisja miała miejsce jedenastego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Swoją grę od pytania czwartego za pięć tysięcy złotych kontynuował Marcin Surowiec i na to pytanie prawidłową odpowiedzią była odpowiedź D. Pierwsze problemy pojawiły się na pytaniu piątym za dziesięć tysięcy złotych, w związku z czym uczestnik użył pierwszego koła ratunkowego, czyli pół na pół, które odrzuciło odpowiedzi B i D i pozostawiło odpowiedzi A i C. Spośród tych dwóch odpowiedzi uczestnik wybrał odpowiedź C, jednak ta odpowiedź okazała się błędna, a prawidłową odpowiedzią na to pytanie była odpowiedź A. Marcin Surowiec zakończył swoją grę z gwarantowanym tysiącem złotych. Drugim uczestnikiem odcinka był Tomasz Przerwa, który wszedł do gry po eliminacjach z czasem czterech sekund i sześciuset pięćdziesięciu trzech tysięcznych sekundy. Na pytanie pierwsze uczestnik zaznaczył odpowiedź D, która okazała się poprawna. Na pytanie drugie prawidłową odpowiedzią była odpowiedź B. Na pytanie trzecie uczestnik zaznaczył odpowiedź C, która okazała się poprawna. Pierwsze problemy zaczęły się na pytaniu czwartym za pięć tysięcy złotych i w związku z tym uczestnik użył pierwszego koła ratunkowego, czyli pytanie do publiczności. I głosy rozłożyły się w ten sposób, że na odpowiedź A zagłosowało cztery procent publiczności, na odpowiedź B zagłosowało pięćdziesiąt pięć procent publiczności, na odpowiedź C zagłosowało dwadzieścia cztery procent publiczności, a na odpowiedź D zagłosowało siedemnaście procent publiczności. Ostatecznie uczestnik wybrał odpowiedź B, która okazała się prawidłowa. Na pytanie piąte za dziesięć tysięcy złotych prawidłową odpowiedzią była odpowiedź A. Kolejne problemy pojawiły się na pytaniu szóstym i w związku z tym uczestnik użył kolejnego koła ratunkowego, czyli pół na pół, które pozostawiło odpowiedzi A i B. I spośród tych dwóch odpowiedzi uczestnik wybrał odpowiedź A, która okazała się poprawna. Na pytanie siódme ponownie poprawną odpowiedzią była odpowiedź A. Na pytaniu ósmym uczestnik użył ostatniego koła ratunkowego, które miał do dyspozycji, czyli telefon do przyjaciela, który zasugerował mu odpowiedź A. Tomasz Przerwa nie poszedł za sugestią przyjaciela i zaznaczył odpowiedź B i ta odpowiedź okazała się poprawna. Na pytaniu dziewiątym za sto dwadzieścia pięć tysięcy złotych Tomasz Przerwa zrezygnował z dalszej gry i okazało się, że poprawną odpowiedzią na to pytanie była odpowiedź C. Tomasz Przerwa wygrał ostatecznie siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych. I w tym momencie zabrzmiał klakson, który symbolizował zakończenie czasu na odcinek. Ze statystyk odpowiedź A była poprawna cztery razy, odpowiedź B była poprawna trzy razy, a odpowiedzi C i D były poprawne dwa razy. Z kół ratunkowych telefon do przyjaciela i pytanie do publiczności zostały użyte tylko raz, natomiast pół na pół zostało wykorzystane dwa razy.